<coughs> Siemaneczko dla wszystkich oglądających, witam serdecznie. Jest sobota. Nagrywamy filmik dla Was. Godzina czternasta dziesięć. Chcę Wam coś pokazać. Bolek mi przywiózł w prezencie dwie kury. Miał tam na rancho. Tamta też była od niego. I stwierdził, że da mi je w prezencie. Zobaczcie. Dwie kury. Kogut będzie Grzegorz, będzie miał zajebiście. Idziemy zgonić sobie białe gołąbki. Bo Boluś dobry dzieciak. Dostałem od Bolka dwie kury. W sumie już trzy. Dzwonił, że wrzucił je do garażu. Mam tam fa- fajnych parę filmów z wystawy w Katowicach. Chłopaki mi powysyłali. Ja nie byłem. Jutro przyjeżdża mistrz Trójmiasta, czyli Jarek. Przywiezie jedenaście pocztowych, nie dziewięć, tylko jedenaście, bo się pomyliłem. Dzwonił, że jedenaście przywiezie. Wczoraj po oblocie te dwa, przepraszam, trzy późne, co były gołąbki, dwa wróciły i ten płowy też wrócił. Już nie nagrywałem. Pokażę wam, kury wpuścimy pierw. Pierw kurki wpuścimy. Pierw kureczki wpuścimy. Kur już nie biorę dużych. Ta też jest od Bolka. No chodź. Nie chcę wyjść. Oho. O, Grzegorz będzie zadowolony. Zobaczcie. Otworzę, niech sobie łażą. Później jak coś, to je złapię. Klatka od Natalii. Natalia, twoja klatka. Przydaje się. Dobra, dzieciaki niech sobie wyłażą. Czekajcie. Wyłączymy światło. Po co? Woda jest? Jest. Nie było takiego dużego mrozu. W takim razie kaczki pochowane. Pochowane. Ale karmione były. Nie są głodne. Wczoraj wieczorem je karmiłem. Muszę parę. Jutro dwa pieski wyjeżdżają. Został piesek. Jakby ktoś chciał jeszcze pieska, zapraszam. Promocyjna cena siedemset złotych.
Rodzice z papierami. Na żywo można rodzić. Tu się drzwi mi otworzyły, bo nie domknąłem. Wczoraj kolega był. Byli na rynku w Nowym Dworze. O, wrócił jeden gołąb. A co to wróciło? Co to wróciło? O, ten defał wrócił. Chodź tutaj, świrze. Widzieliście, defał wrócił. Wczoraj w takim razie nie było go. Myślałem, że jest. Płowy jest. Zobaczcie, gdzie ten płowy. Płowy gdzieś jest. O, tu jest płowy. Oblatany. Niech se wyjedzą. Niech se wyjedzą. Nie mam jednego białego. Późnego, młodego, ale ja nie płaczę za nim. Miał zginąć, to zginął. Co tu jest? Nie wiem, czy coś jeszcze nie zginęło. Ten młodziak wrócił. Takiego nie mam. Taki był biały z nóżką. Wodę im trzeba nalać. Dobra, puszczamy, panowie. Te drzwi miałem otwarte z tego powodu, bo tu nie przymknąłem, tylko zamknąłem je tak ręką. Nie ma jednego. Dobra, puszczamy koczki, tylko tego jednego ciemnego złapiemy. Co on tak mocno lata? dziesięć metrów. On dobrze lata. Po dziesięć metrów, ledwo na choinki. Wczoraj kolega go oglądał. Szukałem kołowrotka dla Jacka, dla tego, dla Jarka. W Nowym Dworze, ale nic nie było z gołębi. Gdzie ona jest? Tutaj. To ją od razu damy. Tu ją damy. Już to zginie od razu, jak zgonimy. Niech tam leci sobie. Dobra. Karmiki, zobaczcie, jęczmienia ani, ani kapki nie ma. Wszystko, jeszcze nie karmiłem. Tu mam jajka, zobaczcie, już mam lęgi. Tylko starczy gniazdo otworzę i od razu, od razu są lęgi. Tak jak powiedziałem, nie puszczamy jeszcze na lęgi, bo to jest bez sensu. No hop.
Malinkę zahaczę. Ten to będzie słabo chodził chyba. No zjeżdżaj. Dobra, wszystkie, wszystkie. Wszystkie, wszystkie! Łobuzy. No a wy co? A, łamiesz skrzydło. Już się zerwały, będą teraz znowu krzywo latać. Wszystkie? Wszystkie. Wszystkie, wszystkie, wszystkie. O, tamte już wyżej są. Ale zobaczcie, już nie będzie leciała. Nie wiem, czy coś zostało, czy nie zostało. Wejdziemy tu. Zobaczymy. O, już, już trzy na dach. Nie ma nic. Ale jakiś wskoczył. Jakiś wskoczył, bo widziałem, że wskoczył jakiś. Jest to. Co to za... Jakiś wskoczył. Na jęczmieniu lekki. A, ten łysy. On jest młody, późny. Ale też musi lecieć. Nie ma, że nie leci. Otwieramy im te. Wszystkie to wszystkie. No i wypadł. A! Poszedł. A tu jakiś jest. Coś tam rysują. Z pięć bym wyrzucił, to by było dobrze. Nic nie ma. Flagę bym postawił. Rysowały, bo zobacz. Rysowałyby koczki. O, siedzi na, na gołębniku. Jakiś tam. To ten młody. Niech siedzi tam. Pozwalam mu.
Poleciał. Siadł tu na gołębnik, ale poleciał. Zobaczcie, rysują, rysują. Około dwustu gołębi na pewno jest. Tam jeden pan chciał dziesięć ciemnych, może mu wyślę. O, ta jasna jak klepie ładnie. I ze skrzydełkiem. Ale zobaczymy, bo to z brudką, panowie. Ono nie wiem, czy jeszcze doszło. Cztery gdańskie siedzą na domie. A ta siadła na hale ze skrzydełkiem? Nie, ale cztery siedzą. To chyba z PiSu one są. Uparte. Jak nasz rząd walczy. Pokażę wam z bliska. Rządowe gołębie. Tutaj cztery. A reszta chodzi. I to nawet nie najgorzej. To dzisiaj nie najgorzej. Na jęczmieniu. Dobra, ciśniemy je. piętnaście minut. Muszą chodzić. Film będzie z dwadzieścia minut. No już trzy zjeżdżają, ale nie ma siadania. Ho! Ho! Pu! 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 Nie ma siadania i tyle. Niech rysują. Trzy ciemne widzę słabe są. Ale to późne młode. Z tego lotu jeszcze wyrobią się. Lęgi są. To się wyrobią. Co mają się nie wyrobić? Wyrobią się, wyrobią. Nie mam flagi dużej, bo byśmy im pokazali, jak się lata. Buda jest pusta. Nie ma nawet tej jasnej. Jest coś? Cip, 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 cip. Jest coś? Cip, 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 cip. Nie ma. Jest coś tutaj w rogu? Nie, nie ma, nie ma. Tam pisałeś mi, kolego, że chcesz cztery Budapeszty. Powiedziałem ci cenę. Pięć dych sztuka. Zdjęć nie robię, takie jak latają, zobacz. U mnie są wszystkie siwe, białe. I tak latają. Nie ma nic. Z tych gołębi. Dwie pary bym mógł ci wysłać. A. Co tu za ciemne? Ha! Nie ma. Janek, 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 nie ma siadania. piętnaście minut musi być filmu nagrania. dwadzieścia. Po pięć minut tam szło. piętnaście minut to bez problemu chodzą. Oglądałem tam jednego youtubera. Takie miały być mocne z Elbląga. Kupił koło Elbląga, przepraszam, nie obrażam Elbląga. trzy i pół minuty, wszystko w dachu. Ktoś tam napisał, jak pół godziny ciemny nie chodzi, to do gara go. Musi chodzić, nie ma tam. Nie ma. Zobacz, o ten do gara by poszedł. Ale u mnie nie ma.
Pół godziny muszą chodzić, nie tam trzy minuty. I nieważne ile są trzymane, czy tydzień, czy dwa dni. I jaka karma. Idzie teraz jęczmień i mieszanka troszkę. siedemdziesiąt pięć procent jęczmienia. I na głodnego. A! I gdańskie chodzą. I gdańskie, o już są tam raz, dwa, trzy, nie, cztery są, nadal cztery są. Nadal cztery są. To dziewięć jest w powietrzu gdańskich. A tu widzę, rysują ładnie gdańskie. W lasach to żaden tutaj mi tu nie szparowo. Ale jeszcze dziewięć, siedem minut i możemy flagę zabrać. Nie mają prawa usiąść. O, dereszek. No ty to masz prawo, ty, zobaczcie. Ja go muszę zwinąć, bo on jest, on jest z tego, yy, z rozpłodu. Próbowałem latać lata, ale on nie umie latać w stadzie i co. Nie nadaje się ten gołąb do mnie tu i tyle. Dam go do rozpłodu, do pocztowych. Kupię tylko piękną samiczkę. On ma u mnie dożywotkę. Będzie się siedział sobie w rozpłodzie, tako dla oka. Już chyba, że zdąży go jeszcze jaszcząb zabrać, to go zabierze. No i jeden właśnie to on siadał i dlatego tamte siadały w takim razie. A tak to... Panowie, żeby gołębie latały, to trzeba robić selekcję. Czyli jaką? Który siada raz, drugi, zaznaczyć go, siada kolejny, wynieść go na rynek. Oddać go i powiedzieć, że lata dwie godziny. I niech się inni martwią, wyrabiają. I sprzedać go tanio, za dziesięć złotych czy dwadzieścia. A, przeładowały. No jeszcze sześć minut, dzieciaczki, co to jest dla was? Coś tu śmierdzi jastrzębiu. Zobaczcie, jak się rozwaliły. Potrafią latać, potrafią, potrafią na pewno. Zobaczcie, ze skrzydłem, ze skrzydłem rozwalonym. Zobaczcie, jak samica jasna daje. Łożyńska. A chyba za nią dałem, z bolkiem był. Chciał trzy stówy za parę, dałem dwie pół stówy za parę. Samca nie ma. Jaszcząb zabrał albo gdzieś wydałem. Jasnych mam tylko trzy. Czekam na samca w koronie. On powinien wrócić. Wróci albo nie wróci. Parę jeszcze jasnych czekam. Jasnych, ciemnych. Też powinny wrócić. Dzieciaki, jeszcze pięć minut. Postoję tu z wami i możecie siadać. A ci gdańskie też chodzą jeszcze z nimi. Tylko cztery na razie usiadły.
Bym musiał te cztery wąt i było dobrze. Ale nie wyrzucę z tego powodu, bo zaraz lęgi. Co mi tam, niech se siadają. One i tak pójdą wszystkie do sprzedania po lęgach, bo one umią siadać na dachy. Przyzwyczaiły się na dachu. To są dwu, trzylatki. No i się zgrały. Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Rysują to, co nie rysują. No nie powiem, nie chodzą jak sąsiada po kilometrze. Sąsiad, moje teraz nie chodzą, jak skrzaniłem se lot i tyle. Dlatego się nie donosi, nie wiem jak tam twoje teraz chodzą, ale moje słabo chodzą. Ale chodziły w tym roku, w tamtym roku moje super. Nie mogę powiedzieć, bo fajnie chodziły. Można filmy zobaczyć. Też tamte rysują, zobaczcie. No i ten młody, zobaczcie, też chodzi. Jeden na razie usiadł, tylko dereszek. Ale też jak mu odbije, bo niekiedy lata długo, tylko nie umie latać w gołębiach. Tam u góry jest z dziesięć tak bardzo wysoko. No co? No nie ganiane codziennie, to dobrze chodzą. Boluś, zobacz, dobrze chodzą? Nie to co wcześniej, ale chodzą. Też tak jak u ciebie, dwa stada. Ale co tam, jeszcze parę tygodni będą lęgi, to i takich mam za dużo na lęgi. O takie stado by mi starczyło. Nie wiem, z czterdzieści do wyrzucenia by było. sto dwadzieścia by starczyło, sto trzydzieści. Około dwieście jest. A tam u góry jest jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, piętnaście albo szesnaście, pokażę. O tam gdzieś. Ale wysoko, widzicie? O tam o. Bez przybliżenia to... Nie ma jeszcze dwie i pół minuty i flagę ściągniemy. Piętnastkę musicie wylatać, nie ma tam. O, patrzcie, już tamten zaszparował, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć już jest. Gdański. Na halę? Ciach. Niech siada na halę. Nie obchodzi mnie to. Nie wiem, regały miały dojechać w, w czwartek, w środę w czwartek, a dzisiaj jest sobota. To do dzisiaj ich nie ma. Jeszcze nie wiem, co jest zgrane. Rybka, co ty tam... Coś mnie tutaj przerabić, czy to jakaś rybka. Rybka. Ha! O, i tam z brudką widzę tu, o, idzie na halę chyba. Ta, nie da rady. No ona na halę pójdzie. O, jasna. To brudka tam siada w rynnę, już wiem, która właśnie. Ona ma prawo. Jasna zjechała, też ma prawo. Ale jasna nie zjechała do siebie.
Jasna, zjeżdżaj do siebie. Rozruszałaś sobie już skrzydło. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Szybko do gołębnika. Szybko. Szybko zjeżdżaj. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, jak szybko wjeżdża. Chodź, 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 chodź. Hop. Pomalutku, hop, wjechała. No i się zgrały już, panowie, czy nie? No i takie stado. U mnie jest stado takie. Jeszcze minuta. I będą latały piętnaście minut. Jakby trzy minuty mi latały i by się dały, to by mnie wszystkie. Wiecie, co z nimi zrobił? Obrał, obrał je i do piekarnika wstawił. A nie tam. Zaraz odkręcę. Nie ma tam, że nie chodzą. Chodzą. Nie pozwolę im usiąść i będą chodziły pół godziny, ale ja im nie daję teraz pół godziny, bo po co mi tak mają chodzić? Uczyć jastrzębia. Zobaczcie, u mnie nie ma jastrzębia jakoś odpłukać. Teraz wszystkie zejdą, będą nagonione do środka, rygor. Gdańskie trochę powiem wam, że dupa ich pali, bo jak siądą moje, to zaraz zobaczycie. Jeszcze minutę ich przytrzymamy, żeby na pewno chodziły piętnaście minut. A od latania, czy one wysoko, czy nisko latają, to zależy, panowie, od ciśnienia. To nie jest tak. Niekiedy jest ciśnienie, ciśnie do dołu. Ważne, że chodzą. Jakoś śruby mi te nie robią ciemne, bo gdzieniegdzie to śrubę robią. Ale widzę, że teraz razem coś latają. Trochę jest rozwalonych. Sorry za gwizdanie, ale to dowiecie jak to. Muszą przyszwirować troszkę. No i gdańskie chodzą. Pięć siedzi, osiem w powietrzu jeszcze. Dwa tylko są w gołębniku. Nie ma tam. Ten młody też dał radę jakoś. Nie ma tam litości u mnie. Dwa. Dereszek i ta łomżyńska. A i z brudką siadła na halę. To ona siada jednak. Dobrze, i tam gdański chyba jeszcze usiadł. Dobra, te piętnaście minut na sto procent wylatały. Jeszcze troszkę im puści.
Zapraszam wszystkich do subskrybowania. E, e! Świra z Elbląga. Świra z Elbląga, dobra, starczy. Zamykam tutaj im ten, niech se wchodzą, później dostaną dopiero jeść. Teraz nie będzie jedzenia. A, zakręcę to, żeby nie siadały tu. No to piętnaście minut widzę, wyfruwały, wylatały. Siądą jeszcze, pokażemy. Panie Robercie, zobacz, u mnie latają piętnaście minut, nie trzy minuty. Ale jakbym mnie przytrzymał dłużej, to i by latały dłużej. Psują te gdańskie i psują te ciemne, świeże, nierozganiane. Ale towar jest mocny. Gdańskie nie umią latać w ogóle niektóre w stadzie. No i niech siadają. I... O, patrzcie, widziałeś, jak dupę spaliło? I tylko siadły. Zobaczcie. Ola przyjechała, mamy sprzątanie. Widzicie? I tylko jeden siadł i już dupsko spaliło im gdańskim. No to dobrze. Siadają bardzo ładnie te gdańskie z dachu. Wystarczy, że widzą, że siadają gołębie. Od razu z budy stru. I jak ja mam je wyłapać, jak ja nie wiem, które. Nie dam rady ich wyłapać, bo już bym je dawno wyłapał. Bym je odesłał koledze. A jak nie będę tam. A tam jak cztery dają wysoko. Są mocniejsze, słabsze. Ale wszystkie. Najważniejsze, żeby było w gołębniku zdrowie. Jak nie ma zdrowia, to one nie będą w ogóle latać. Ale i mocny towar lata tam. Zobaczcie. No i gdańskie jeszcze świrują. No, na hali jeszcze jeden siedzi gdański, na domie siedzi. Ale zaraz zejdą. To dobrze, chociaż szybko. O, tu jest gdański. Trzy. Osiada. Ładnie gdański. A jeszcze gdańskich raz, dwa, trzy, cztery. Cztery chodzą jeszcze gdańskie. Pięć. Zobaczcie. O, widzicie, jak spalił dupę o gdański, o. Jest. I z tą brudką. Jest na domie. Jest raczej na tym. Tam jeszcze jeden, tamten to jest uparty, ale też zaraz przyleci. Bo one wiedzą, że tu mają dobrze. Tu jeszcze ich lata, nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i pięć bardzo wysoko pokażę. O tam. Nie lubię, jak tak latają. O tu gdański. Potrafi latać.
Dobra, biorę klatkę. Niech sobie pożerują troszkę, zejdą. Przyjdę za dziesięć minut i wszystko musi być w gołębniku. No bo nie będę ich jeszcze, żeby tamten szedł. No, jeszcze gdańskich jest raz, dwa, trzy na pewno. Trzy w powietrzu, zobaczcie. No i co, latają. To gdańskie tutaj. Panowie, dobra, ja muszę działać. Jeszcze raz działać. Pozdrawiam serdecznie w sobotę wszystkich oglądających z osobna. Nieważne, czy to hodowca, czy nie hodowca. Każdego osobno pozdrawiam. Czy to youtuber, czy to oglądający. Pozdrawiamy wszystkich w sobotę. Jutro nie wiem, jedziemy do Elbląga chyba na targ. Albo może na wystawę, ale nie, bo jutro ma kierownik cały przyjechać. Przywieź mi jedenaście gołębi. To nie mogę przyjechać. Tam to jeszcze chodzą. I gdańskie też chodzą. Żona przyjechała. Muszę działać. Bramę widzę zamknęła, to już nigdzie nie jedzie. Działamy. O, patrzcie, gdański za mną przyleciał. Widzicie? O, skubany, skubany. Za mną chciał na halę. <laughs> Dobry? Tu chciał walnąć. Te gdańskie dobre. Dobre, dobre. Dobre, dobre, dzieciaki. Bolkowi dziękować za dwie kury. Dwie kury dał. Super, kolega. Ale coś chyba chce w takim razie, że dał dwie kury. Nie, Bolek nie jest taki. Niekiedy jest ciężki, a niekiedy jest w porządku. Jak każdy z nas, jak wstanie nogą. Raz, dwa, trzy. Tu dwa gdańskie. A ten, co z nimi latał, to zobaczcie tutaj. Chciał za mną leciał. Widzicie? Aha, leciał. Chodź, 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 chodź. No leć szybko. Nie widzi gołębnika. Chodź, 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 chodź. Nie mam czym rzucić. Kamieniem nie rzucę, szkoda dachówki. A tu mam pędzel jakiś. Już tylko chyba zabrała mi pędzel. U, pu, pu. Nie mam czym rzucić. Tu mam jakiegoś drewno kawałek. To drewno w niego rzuciłem. Buda! O, poleciał. Poleciał, poleciał. O, idzie. Zobaczył, gołębnik już poleciał. I tamten też poleciał. Dwa gdańskie poszły na budę. Na kurnik siadł. Tamte jeszcze rysuje pięć. Świr będą latać. Widzicie? Pięć sztuk jak rysuje. I to bez przybliżenia to ich w ogóle nie widać. I tu jeszcze dwa gdańskie i rumunka żółta, ona świrka ładna jest. Pozdrawiam jeszcze raz, do zobaczenia na kolejnych filmach.